Aż dwadzieścia siedem procent dorosłych Polaków cierpi z powodu bólu przewlekłego, a mówię o tym dziś nieprzypadkowo, bo siedemnastego października obchodzony jest Światowy Dzień Leczenia Bólu. No właśnie, bo ból przewlekły można i trzeba leczyć, a zajmują się tym na przykład poradnie leczenia bólu, które działają na terenie całej Polski, także w ramach N F Z. Aby się do nich dostać, wystarczy mieć skierowanie od lekarza rodzinnego lub specjalisty z innej poradni. Gdzie znajdziemy adresy tych poradni? No na przykład na stronie terminy leczenia kropka n f z kropka gov kropka p l. Są tam też, y, umieszczone przybliżone terminy pierwszych wolnych wizyt. Y, Kto może szukać pomocy w takiej poradni? No na przykład pacjenci, którzy borykają się z chorobami neurologicznymi, z chorobami z kręgosłupa i stawów, neuralgią popółpaścową, migreną, y, nerwobólami. Mm, Kiedy idziemy do lekarza i mówimy, że doskwiera nam ból, specjalista będzie określał, jak bardzo ta dolegliwość jest dokuczliwa i w tym celu może posłużyć się numeryczną skalą oceny bólu, gdzie zero oznacza zupełny brak dolegliwości, a dziesięć najsilniejszy ból, jaki jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. pięć to ból umiarkowany. Na dziś to tyle. Żyjcie długo i szczęśliwie, bez bólu. Pozdrawiam serdecznie.